Piotr Wasześcik, witam ze studia Telewizji Mazury. Moim dzisiejszym gościem jest pan Mariusz Bojarowski, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Ostródzie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze, rynek pracy, cóż to takiego?
No, rynek pracy to jest liczba ofert, nazwijmy to pracy najprościej mówiąc, i pracowników, którzy tej pracy szukają. Jeżeli chodzi o nasz rynek ostródzki, rynek powiatowy w minionym roku możemy mówić o pewnego rodzaju stabilizacji. Czyli na pewno są osoby bezrobotne zarejestrowane, są osoby, które szukają pracy, ale są też oferty pracy, które szukają pracowników.
No właśnie, jaki ten rynek dzisiaj jest? To jest bardziej rynek pracownika, czy jednak pracodawcy?
Myślę, że pracodawcy jednak oczekują pewnych wykwalifikowanych pracowników i to ciągle jest rynek pracownika. Każdy, kto ma dobre kwalifikacje dopasowane do oczekiwań pracodawcy, wciąż może z łatwością tą pracę znaleźć.
Tej pracy jest więcej niż ludzi?
Jeżeli porównamy liczbę ofert, które do nas przychodzi, to zdecydowanie tak. Natomiast proszę też pamiętać, że część osób pewnych prac czy w pewnych zawodach nie podejmie tej pracy właśnie ze względu na to, na pewien brak doświadczenia czy kwalifikacji. Natomiast pracodawcy też mają swoje oczekiwania i ten stan jest trochę, wciąż jest niedopasowany.
Urząd Pracy, jakie ma oferty na, do dzisiejszych realiów?
Trzeba też pamiętać o funkcji Urzędu Pracy. On ma niezwykle ważną funkcję stabilizującą rynek pracy. Tego może na co dzień nie widać. Nam kojarzy się Urząd Pracy głównie z rejestracją, z zasiłkiem. Jest to tylko jeden z elementów pracy Urzędu Pracy, natomiast wpływa bardzo mocno poprzez pozyskiwane środki zarówno z budżetu krajowego, jak i z środków z Unii Europejskiej na stabilizację miejsc pracy, na dofinansowanie miejsc pracy, na szkolenia osób, na podwyższanie kwalifikacji. To wszystko powoduje, że te osoby są w stanie utrzymać się na rynku, a pracodawcy są w stanie zaproponować ciekawą pracę.
Czyli urząd nie tylko ma propozycje dla samych poszukujących pracy, ale również też dla pracodawców.
Zdecydowanie tak. Jesteśmy partnerem dla pracodawców, jeżeli chodzi o powiatowy rynek pracy.
A jak ten rynek wygląda w samym powiecie ostródzkim?
Jeżeli chodzi o powiat ostródzki, mamy zdecydowanie w tym roku osiągnęliśmy najniższy poziom, jeżeli chodzi o bezrobocie rejestrowane. Nastąpiło to w sierpniu, czyli od trzydziestu lat, kiedy rejestrujemy poziom bezrobocia, w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku był to najniższy poziom zarejestrowany. Mamy jak zwykle pod koniec roku okresową zwyżkę. Jest to taka tendencja już od wielu, wielu lat, kiedy kończą się pewnego rodzaju prace i osoby powracają do Urzędu Pracy, rejestrując się. Natomiast proszę pamiętać, że mimo zmniejszonej liczby ofert pracy, one wciąż są.
No, dzisiaj mamy dosyć skomplikowaną sytuację, jeżeli chodzi o rynek pracy, drożyzna. Czy rzeczywiście bezrobotnych będzie przybywało i przybywa? Jak to jest?
No to już mówimy o prognozach, ale to jest no, pewna ekonomiczna prawidłowość. Jeżeli jest spowolnienie gospodarcze lub jest kryzys gospodarczy, czego nie jesteśmy w stanie przewidzieć, takiej sytuacji na razie nie obserwujemy, to oczywiście odbija się to na poziomie zatrudnienia. Wiadomo, że pracodawca, który ma mniej zleceń, będzie redukował swoją załogę lub będzie w inny sposób starał się swoją firmę poprowadzić i to się najczęściej odbija na efektywności zatrudnienia, czyli może zmniejszyć etat, może zrezygnować z części osób, tak jak mówiłem. Natomiast w takiej sytuacji jeszcze raz mówimy o prognozie. Pierwszy kwartał będzie ważny dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ponieważ to z, z rozmów, które przeprowadziłem, z tego co obserwuję, z tych sygnałów, które docierają, raczej jest to etap wyczekiwania. Wyczekiwania, w którą stronę gospodarka będzie podążać.
A Pana zdaniem, czy edukacja dzisiaj nadąża z oczekiwaniami rynku pracy?
No, jest z punktu widzenia pracodawców jest, następuje stan niedopasowania. Oczekują nieco innych umiejętności i kwalifikacji, jeżeli mówimy o absolwentach. Dlatego też, też rola tutaj czy Urzędu Pracy, czy wszelkiego rodzaju szkolnictwa, które już oferuje szkolenia czy, czy podnoszenie kwalifikacji dla osób dorosłych, jest niezwykle ważne.
Pracodawcy z jakimi propozycjami Urzędu Pracy mogą się spotkać? Jakie realizujecie projekty?
Jeżeli chodzi o pracodawców, na pewno są wszelkiego rodzaju dofinansowania do tworzonych nowych miejsc pracy lub do utrzymania miejsc pracy. Również dzięki Urzędowi Pracy mogą rozpocząć współpracę z nowym pracownikiem, poznać jego mocne strony, zobaczyć, w jaki sposób będzie przebiegała jego praca i to wszystko jest dzięki temu, że Urząd Pracy sfinansuje pewnego rodzaju działania. Czyli to się bezpośrednio przekłada na niższe koszty funkcjonowania przedsiębiorcy. Oczywiście należy przez to też rozumieć, że po pewnym czasie liczymy, że ta osoba, która jest wysłana do pracodawcy, no podejmie no, pracę na otwartym rynku pracy w sposób taki jak każdy inny pracownik.
Jakie zobowiązania na przykład taki pracodawca musi spełnić, żeby przyjąć albo zorganizować nowe miejsce pracy?
To wszystko zależy od tego, z jakiej formy skorzysta. Są różnego rodzaju formy. Kiedy skorzystał na przykład z dofinansowania do miejsca pracy, zobowiązuje się do utrzymania tego miejsca pracy przez pewien okres czasu. No jest to pewnego rodzaju zabezpieczenie się czy, czy ustawodawcy, czy tych, którzy te pieniądze, bo to są pieniądze z budżetu publicznego, są pieniądze publiczne, więc w jakiś sposób one muszą być efektywnie wydawane i z tej efektywności Urząd Pracy oczywiście jest rozliczany.
Czy te pieniądze są pieniędzmi samorządowymi czy rządowymi?
No tutaj jest system, który zastosował rząd i to nie tylko ten, tylko również poprzedni, jest to system mieszany. Jest to system mieszany, ponieważ Urząd Pracy w pewnej części otrzymuje pieniądze bezpośrednio z ministerstwa.
z Funduszu Pracy, ale też no, samorząd ponosi koszty utrzymania Urzędu Pracy i pracowników też w pewnej części partycypuje w tych kosztach.
Czy w dzisiejszym kształcie tego typu urząd pracy i przy realiach rynkowych wymagałby jakiś ewentualnie korekt czy zmian, czy w takim kształcie on pracuje wystarczająco wydajnie?
Zdecydowanie będzie wymagał zmian i wymaga zmian, natomiast te zmiany są też, dosyć dużo się o tym mówi, to jest Krajowy Program Odbudowy, one są zapisane. Nawet ostatnio o tej ustawie rozmawialiśmy, dyskutowaliśmy, ale również wnosiliśmy pewne swoje uwagi i poprawki jako dyrektorzy Urzędu Pracy i zgodnie z zapowiedzią rządową taka reforma będzie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim przeprowadzona.
Jaki ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie dla zarówno rynku pracy, jak i dla urzędu?
Znów bawimy się w prognozę co do przyszłości. Chciałbym, żeby był rokiem stabilizacji, spokojnej, merytorycznej pracy, zwłaszcza dla przedsiębiorców, którzy rzeczywiście dotknięci różnego rodzaju wzrostem kosztów wszelkich możliwych na raz. Jest im bardzo trudno skalkulować poziom ceny produktu, usługi, ilości tego, co powinni zrobić. I tutaj ta sytuacja jest ciągle, tak jak powiedziałem na początku naszej rozmowy, jest pewnego rodzaju oczekiwaniem, oczekiwaniem tego, jak zareaguje rynek. Bo jeżeli będzie dosyć dobra koniunktura, jeżeli rzeczywiście będą środki unijne, no i najważniejsze pokój za naszą wschodnią granicą, myślę, że sytuacja pójdzie w bardzo dobrą stronę. Natomiast jeżeli no, pewne czynniki, o których nawet sobie nie jesteśmy w stanie teraz wyobrazić, mogą zdecydować o tym, że rzeczywiście to będzie znowu wyczekiwanie, a wręcz stagnacja, czego sobie ani Państwu oczywiście nie życzę.
Na zakończenie jeszcze chciałbym tutaj, żeby Pan przybliżył w ogóle, jak statystycznie wygląda tutaj bezrobocie w powiecie ostródzkim.
Może warto wspomnieć o tym, że bywały takie czasy, że to było kilkanaście tysięcy, czternaście, piętnaście tysięcy. Przy stutysięcznym powiecie to było bardzo duże bezrobocie. W tej chwili mówimy o bezrobociu na poziomie poniżej trzech tysięcy. To jest, proszę też pamiętać, że mówimy, to jest wciąż dużo.
Właśnie, czy to jest dużo, czy mało?
To jest wciąż dużo, ponieważ część z tych osób po pewnych przejściu pewnych programów czy współpracy z pracodawcami potencjalnymi jest w stanie wyjść na rynek pracy i jest w stanie sobie dobrze na nim radzić.
Ale czy statystycznie ta populacja chce pracować?
No nie będę mówił za wszystkich. Generalnie każda osoba, która rejestruje się w Urzędzie Pracy, no wyraża, podpisuje czy też wyraża zainteresowanie ofertą pracy i chęcią podjęcia pracy.
Tych ofert przecież jest dość sporo.
Jeszcze raz mówię, wrócimy do początku naszej rozmowy, jest pewien stopień niedopasowania. Owszem, są oferty, ale też wymagają pewnego doświadczenia, pewnych kwalifikacji, których dane osoby nie posiadają. A z drugiej strony pewne oso- osoby, które się rejestrują, nie chcą odpowiedzieć na niektóre oferty pracy, nie są, nie chcą podążać w tym kierunku, który proponuje potencjalny pracodawca.
Czy dzisiejsze zarobki w ogóle, albo propozycje pracodawców są wystarczająco zaspokajające na przykład oczekiwania potencjalnych pracowników?
No myślę, że tutaj każdy ma intuicyjne przeczucie, że nie, że oczekiwałby innego, wyższego wynagrodzenia, które pozwoliłoby się spokojnie utrzymać i to jest bolączka naszego rynku. Co zostało potwierdzone stres testem, jak to nazywam, ponieważ napływ cudzoziemców do nas, jeżeli chodzi o nasz powiat, jest, nie jest duży. Co pokazuje, że są regiony, które, którymi są bardziej zainteresowani, w których mają bardziej satysfakcjonujące zarobki. Liczba cudzoziemców, którzy podejmują pracę na terenie naszego powiatu, jest, można powiedzieć, znacząca, ale nie na tyle, żeby to powodowało odbieranie pracy osobom, które jej poszukują na terenie naszego powiatu.
Czy przez tą dramatyczną sytuację za wschodnią granicą i napływ też uchodźców wojennych zmienił, ma to wpływ na zmianę na rynku pracy?
Zdecydowanie, zdecydowanie jest więcej, jeżeli mówimy o Ukrainie, jest więcej kobiet aniżeli mężczyzn. Widzimy wyraźny odpływ mężczyzn, zwłaszcza na początku, w miesiącach wiosennych. I ma to takie konsekwencje, że pracodawcy sięgają teraz też po osoby z innych krajów, coraz dalszych krajów.
Czy to też wymaga jakichś dodatkowych działań, żeby przystosowywać takich ludzi do pracy na, dla naszego rynku?
Tutaj tak, na pewno, na pewno jest taka potrzeba, natomiast tutaj widzę, że zdecydowanie pracodawcy sięgają po osoby i to jednak spoczywa na ich barkach dostosowanie czy ich umiejętności, czy, czy kwalifikacji do tego, do czego potrzebują danych pracowników w zakładzie pracy.
Czy urząd ma narzędzia do tego, żeby wspomagać w tym momencie takich pracodawców?
Tak. Tak, natomiast jeszcze nie są takie narzędzia, o których by można powiedzieć, że są wystarczające i które byłyby oczekiwane przez pracodawców. To w dalszym ciągu się rozwija. Myślę, że wszyscy się uczymy tego, że nowe osoby przychodzą na nasz rynek pracy, ale proszę pamiętać, że tak samo doświadczenie krajów zachodnich wskazuje, że pewne osoby miały być na chwilę, one zostały, sprowadziły swoje rodziny, no i włączyły się w życie społeczne. Czy tak będzie w Ostródzie? No, przyszłość pokaże, ale już widzimy, że wiele osób, może to nie jest jakaś znacząca liczba, znacząca liczba na tle stutysięcznego powiatu, ale są osoby, które już wiążą przyszłość z naszym miastem czy, czy z naszym powiatem.
Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Moim Państwa gościem był pan Mariusz Bojarowski, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Ostródzie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.